Now, as we approach the centenary of the end of the First World War uh, this Sunday, this year will have a double meaning for the people of Poland, because November the eleventh also marks one hundred years since the country uh, regained independence after more than
W Londynie jedenastego listopada widać nie tylko czerwone maki wpięte w klapę, które symbolizują brytyjskie ofiary na frontach pierwszej i drugiej wojny światowej, ale w tym roku szczególnie będzie widać barwy biało-czerwone.
Dzień dobry, Polsko.
Dzień dobry, Polsko. To znowu my.
Uh, yeah. Kochana Polsko, zrozum, ja tobie nie chcę nic złego. Nieważne dokąd pędzę, czuję się dobrze, słysząc biegle twe echo. Na obczyźnie utrzymuję kawałek tej kultury, rozbuduję fundament dla przyszłej generacji. Dlaczego każdy lamus się pruje? Bo nie jest w stanie zrozumieć. Każda moja porażka to część jego satysfakcji. Ruszam do akcji, nie patrząc na wszystkich, każdy Polak na obczyźnie już należy do moich bliskich. Tak to jest i zawsze już tak będzie. Trzeba ciężko zapierdalać, wtedy znajdziesz swoje szczęście. Podam ci łapy, po co złościsz się nad typem gole beret, lecz nie jestem rasistowskim fanatykiem. Możesz grozić mi disem i tak zostaniesz zerem. Szacunek dla każdego prawdziwego gościa z charakterem. Niepotrzebny mi słownik, mój rap jest prosto z serca, w prostych wersach. Lepiej być dla ludzi niż pseudo królem bez perła. Polsko, twoja duma krąży nad nami. Kochana Polsko, jak orzeł, wiara bez granic. Kochana Polsko, pomogę ci na każdym kroku. Kochana Polsko, na zawsze z tobą pokój, pokój. Kochana Polsko, twoja duma krąży nad nami. Kochana Polsko, jak orzeł, wiara bez granic. Kochana Polsko, pomogę ci na każdym kroku. Kochana Polsko, na zawsze z tobą pokój, pokój. Kochana Polsko, zrozum, kiedy jestem na dnie, wiara w ciebie sprawia, że w życiu jest mi łatwiej. I kiedy zabraknie mi czasu, by cię odwiedzić, mam nadzieję, że ten mój cały wysiłek docenisz. Nie chcę źle, wierzę, że będzie dobrze. Ludzie przestaną plamić twój honor za forsę. Dużo zmienia cię na gorsze, ale wciąż jesteśmy z tobą. Miłość do ojczyzny dla wielu zwykłą ozdobą. Obojętnie gdzie byś nie był na jednym z kontynentów. Miłość do kraju zachowana w sercu. Podaj łapę bracie, Polak za Polakiem. Dziś trzymamy razem i to nie tylko w rapie. To głos młodej Polski i emigrantów.
Spotykamy się dzisiaj, właśnie dzisiaj, jedenastego listopada, aby uczcić jak ważne dla nas stulecie odzyskania niepodległości przez Polskę. Data jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku jest niewątpliwie jedną z najważniejszych symbolicznych dat w naszej historii. jedenastego listopada to symbol miłości ojczyzny, która żyje w sercu praktycznie każdego Polaka, walki o wolność, symbol wiary i zwycięstwa. Listopad to czas szczególnej refleksji nad przemijaniem. Zanosimy kwiaty i palimy znicze na grobach naszych zmarłych. Pokazujemy w ten sposób, że pamiętamy. Zapalamy także znicze na grobach nieznanych żołnierzy, którzy w różnym czasie oddali życie za ojczyznę. Nigdy nie wrócili do swoich matek, żon i dzieci. Została odebrana im wolność. Ale czym jest wolność? Wie tylko ten, kto ją stracił, ten, kto przeżył niewolę i widział śmierć swoich braci. Nasi przodkowie walką o wolność i niepodległość ojczyzny okupili własną krwią i życiem. Państwo polskie zniknęło z map Europy na ponad sto dwadzieścia lat. Jednak Polacy wierzyli, że Polska odzyska niepodległość. Wiedzieli, że ojczyzna w sercach się zaczyna, a naród przetrwa. I przyszedł ten czas, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy zakończyła się pierwsza wojna światowa. Zawieszenie broni przyniosło naszemu narodowi od dawna oczekiwane wyzwolenie spod, spod zaborów. Ten akt dziejowej sprawiedliwości nie był tylko skutkiem sprzyjającej sytuacji politycznej w ówczesnej Europie. Był to nade wszystko owoc wytrwałego zmagania całego narodu o zachowanie tożsamości i duchowej wolności. Polska zmartwychwstała. Cztery pokolenia czekały, a piąte się doczekało. Od rana do wieczora gromadziły się tłumy na rynkach miast. Rolnik, urzędnik porzucał pracę, chłop porzucał rolę i leciał do miasta, dowiedzieć się, co się dzieje, przekonać, zobaczyć wojsko polskie, polskie napisy czy orła na urzędach. Niech ten niebywały entuzjazm naszych rodaków podzieli się również nami. Zróbmy wszystko, aby mimo jesiennej aury dzień jedenastego listopada był dniem radosnym i wyjątkowym dla każdego Polaka.
Jest to dzień ponownych narodzin naszej ojczyzny. Niech to święto łączy wszystkich Polaków, nieważne w którym zakątku tego świata jesteśmy. Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do organizowania dzisiejszego dnia i wszystkim tu zebranym za to, że mogliście razem z nami tutaj być. Na koniec przytoczę bardzo ważne słowa marszałka Józefa Piłsudskiego, które brzmią następująco. Kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku, teraźniejszości ani prawa do przyszłości. Dziękuję bardzo.